Cześć widzowie, wszystkiego dobrego na święta, dużo spokoju, miłości, dużo kasiory, żebyście sobie mogli pozwolić na takie drobne prezenty u mnie. Jakim jest Nowa Kalifornia. <laughs> Przyjechała do mnie wolna, bez klienta, także jest dostępna od ręki. California Beach, ta w konfiguratorze wersja pierwsza, podstawowa. I słuchajcie, zamówiłem ją w hybrydzie z napędem na 4 koła, z silnikiem benzynowym 1.5, 177 koni benzynowym, plus silnik elektryczny 116 koni, który dodaje nam napęd na tył. Razem mamy napęd na 4 koła i 245 koni. I teraz tak, jest to hybryda doładowywana z gniazdka. Jak mamy tutaj 20 kW baterię w porównaniu do tych starszych wersji. I jak się doładujemy, to możemy przejechać na samym prądzie 80 km. Więc jest to idealne auto do poruszania się po mieście, z dzieciakami na zakupy, z żoną na zakupy, do przedszkola, do żłobka. Możemy sobie, jeżeli mamy fotowoltaikę, objeździć to wszystko na prądzie. I teraz tak, z dodatków, a przede wszystkim kolor, bo jest zajebisty. Jest to kolor brązowy Cooper Metallic z czarnym perłowym dachem, z czarnymi felgami osiemnastkami i wygląda to na żywo naprawdę kozacko. Mocno przyciemniłem z tyłu szyby. Jest dobrze. Ponadto mamy ogrzewanie fotela lewego i prawego w kabinie kierowcy, szybę przednią ogrzewaną termoizolacyjną, centralny zamek z keylessem z funkcją safe, czyli bezkluczykowo sobie nasz samochód otworzymy, zamkniemy, odpalimy, w sensie kluczyki w kieszeni. Co tutaj mamy? Tapicerkę z mikrofibry. To już pokażę, bo też czasami pytacie, nie wiecie, czy warto dopłacić. Uważam, że warto. Góra jasna, dół ciemny. Obręcze osiemnastki, tak jak wspomniałem, pakiet systemów asystujących, czyli aktywny tempomat, side assist w lusterku, reflektory LED Matrixy i drzwi boczne z elektrycznym wspomaganiem domykania i klapa z tyłu z elektrycznym wspomaganiem domykania. Też pytacie i też pokażę, jak to działa. I one się nam tutaj dociągają. I teraz tak. Z tyłu mamy takie ciekawe rozwiązanie ze względu na to, że jest to hybryda. Mamy tutaj 3 miejsca. Te krzesła możemy sobie przestawić tutaj. Krzesła czy tam fotele mogą być bliżej, wtedy mamy bardzo duży bagażnik.
Mamy w standardzie hak i dostajecie od nas bagażnik rowerowy na ten hak. Mamy tutaj markizę i mamy otwierany do góry dach. I to są tak naprawdę wszystkie dodatki, które zmieniają standardowego multivana w Kalifornię, czyli co, pojedziemy na kemping, możemy sobie otworzyć dach, przespać się gdzieś w dwie osoby. Na dole jak zlikwidujemy krzesła, to mamy całą płaską podłogę, możemy też wstawić materac. A na co dzień możemy śmigać z tym samochodem tak jak każdym samochodem rodzinnym w pakiecie 2+3. Multivan trafi na ogłoszenie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do kontaktu. Ja jestem Przemek. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Pozdrawiam.